Mój rower tu czeka.
No ja.
Pies sto na godzinę już jadę.
Lecimy, no.
Jak mówił, że tu gdzieś blisko koło takiego lasu takiego. To jest to?
Chyba tak.
Ja tam nie wiem.
Tak, bo zawsze wujek miał tą taką pocztę, zawsze miał. Taką, o.
No. A czemu w ogóle my tu jedziemy? O kurde.
E, Bo nie wiem, bo kiedyś, nie wiem, bo ostatnio mi ten wujek właśnie wysłał jakąś taką wiadomość, ja nie pamiętam, co mi pisał.
No ale chodzi mi...
Czekaj, czekaj, tylko telefon odpalę i już sprawdzam.
No i co?
Że, dobra, czytam szybko. Mhm. Że wujek ogólnie, wujek się jakby stra- nie, nie, nie ma już pasji do rolnictwa. Zostawił ze wszystkie dla nas te wszystkie takie maszyny. No, a, a napiszę Vistula K Z B trzy B.
Ty.
Ja tego nie ma wiadomości, ale chyba nie. Nie, bo on jak, jak to chyba zostawi, to chyba te paliwo całe tam.
Pali. Co tu jest? Dwa kultywatory. A czemu one są w ogóle takie malowane? To wszystko.
E, czekaj, bo a właśnie było coś takiej wiadomości, że on do nas malował jeszcze te, masz, te, te wszystkie narzędzia, żebyśmy mogli je żeby zachować je w takim dobrym stanie.
Aha.
Bo one były ogólnie zardzewiałe, ale żeby były w takim dobrym stanie, to...
Mhm.
To jest.
A co to jest? A to sanka chyba. Jest więcej maszyn. A czemu tu brama w ogóle była otwarta? No dziwne.
I pewnie wiatr.
A, wiatr, to może tak. No, pryskiwacz.
Termit trzy zero trzy.
Hmm. Rozsiewa. Bez blach, ale z wałkami.
Mhm.
Zgrabiarka.
To jest grabiarka posadzki.
Znaczy przy, przeczesarka, no właśnie.
O tu, o.
Siewnik. A to jest siewnik konny.
Trzydziestka, a to jest w ogóle tego, patrz, to jest M.
No kurde. A Władek, Władek, Władek w ogóle jaki?
No to pewnie to tylko niesie.
Hmm. Nawet.
To jest są światła od tego, od cztery zero Ursusa.
Hmm.
A jak to ogólnie wygląda?
Prasa. Później się ogarnie. Siewnik kolejny. A to dwa siewniki? A no w sumie ta. Co ty robisz? Po co ty sprawdzasz?
Sprawdzamy, no trzeba sprawdzić. Czy w ogóle tutaj silnik jest, że... Czy...
Gdzie to ma kluczyki? Tu.
Ale może, może się może prześpimy. Tak będzie lepiej.
Nie no, czekaj. Przygotujemy na jutro. Cię odpali? Weź pan pompuj. Paliwo.
Już.
Pompujesz? Tego światło włączę.
No. No weź popompuj jeszcze chwilę. Twardo idzie czy, czy letko?
Twardo, ale trochę już tak właśnie tak się dzieje lekko teraz.
Dobra, czekaj.
Bardzo biało pewnie.
O, cio, cio. Jeszcze chwila. O, dobra, przestań pompować.
Jest?
No jest, jest, jest.
Palić.
Hmm. Niech pach...
dwadzieścia lat temu.
No to nieźle. Dobra. No kurde, czekaj, bo letko. Czekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, czekaj, no już twardo. Dawaj, dawaj. Dawaj. Teraz spróbuj. Dobra. Jest.
Jest.
Oraliśmy. Eee, widzowie, oraliśmy, tylko kopiłem, kopie się Władek. Niestety. Zoraliśmy jedno pole, tylko niestety coś i kamera zapomniałem włączyć. Ale teraz ją włączyłem, bo zobaczyłem, że tutaj leżała. Bo coś i tam mieliśmy problemy. Ale już kończymy to pole, więc co chcesz yy, widzom powiedzieć, yy, bracie?
No, że pewnie no to skończymy, pójdziemy znowu spać pewnie.
Pewnie tam. Najgorsze jest to, że Władek ledwo daje radę z pługami. Ale co?
No to długo się dużo się zakupywuje bardzo.
No.
No teraz na przykład. Widzisz, jak wolno jedzie.
Nie. No jedzie, jedzie, ale się stara jechać.
Zakończy zakopanie.
Co? Okej. Dobra. Widzowie, jeszcze wam pokażemy mm, to jedno pole, to jedno pole, co zoraliśmy.
Tamte pole jeszcze.
Zapomniałem tej kamery włączyć. Dobra, otworzę sobie drzwi. Okno też. Zobaczcie, jak to działa.
Jeszcze dach sobie otwórz.
A tak, to na razie nie.
No, a czekaj, tylko zobaczę, jak ten twój Władek poleci.
Dobra. Próbujemy z drugiej.
Obrony i nowe. Oj, oj, oj.
Dalej. No ale jak się wam spodoba, to będziemy nagrywać. Jak zostawicie pięć łapek w górę albo dziesięć, to będziemy dalej nagrywać.
Nie no, pięć minimum, żeby było.
O kurde, się zakopałem i mnie ściąga. No.
Oj.
Oj, lecę. Próbuję do tyłu? Nie. Przy skręcaniu, no. Ciężko ma. Tak to idzie. Dobra, no to co widzowie, my zakończymy ten odcinek. Jak wam się spodoba, to będziemy nagrywać, a jak nie, no to nie. Ze mną, ze mną był Kacperowski, no i widzimy się w kolejnym odcinku.
Pięć minimum, żeby było.
Nara.
To.